Enemy, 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 all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
trzydziesty pierwszy odcinek mm, Ultra, biegi górskie. A ważna rzecz, nagrywamy dzisiaj w środę, dzisiaj jest dzień drugiej połówki. Mam nadzieję, że wielu z Was, którzy oglądają to w piątek, w środę, mocno celebrowali. Tego życzymy.
Mamy nadzieję, że Damian już jest po pierwszej połówce i szuka drugiej.
Pół litra to ja nie doniosę do domu.
A ile powinno być?
Co najmniej cztery.
Damian miał wczoraj trzecią rocznicę, a, a Agata miała czwartą, więc tam się nie dogadali, ale...
Ale gratulujemy.
Gratulujemy, szczególnie Agacie, wytrwałości w tej męczeńskiej drodze z krzyżem.
Tak jest.
No, ultra, no.
Natomiast ultra, chcieliśmy mówić o chudym Wawrzyńcu. Doszły nas zdjęcia, że nie do końca u wszystkich był taki chudy, ale, ale wszystko, wszystko dobrze.
No ja mam udowodnić, czy to...
<laughs> Nie, nie, nie rozbieraj się. Nie rozbieraj się.
Nie daję rady całych odcinków na wciągniętym.
Nie rozbieraj się, natomiast y, aura naprawdę zimowa, naprawdę to był zdecydowanie zimowy chudy Wawrzyniec. Świetne zdjęcia w wykonaniu Andrzeja Olszanowskiego, świetne zdjęcia w wykonaniu Piotra Oleszaka.
Głupia gadka z Piotrem Oleszokiem, permanentna.
Po... Ojejku, jak mi tego brakuje. Pozdrawiamy oczywiście obu jegomościów.
Piotrunie.
Piotrunie.
<laughs> Andrzeja wiadomo zawsze, bo Andrzej jest super po prostu.
Tak, Andrzej jest super, Piotr jest też super.
Jeszcze warto dodać, że tam było jeszcze dwóch fotografów, żeby oddać Tomek Pawlicki i Kasia. Więc było ich łącznie czworo, więc tak naprawdę więcej fotografów.
Ale ja lubię tylko, ale ja lubię tylko tych dwóch.
No bo Poznań, miasto, no doznań, doznań.
Doznań.
Ja jechałem z Piotrem samochodem, dużo doznań.
Opowiadaj, opowiadaj, bo ze strony niesportowej ja trochę powiedziałem, ty powiedz trochę ze strony sportowo-organizatorskiej.
Ja w ogóle... Ja chciałem w ogóle wyjść trochę inaczej, wyjść od, od mrozu. Jak mrozu to
Miliony monet, tysiąc subskrypcji, hajs z YouTube'a leci.
dzieje się. A jeśli mróz to zima, jak jest zima, to musi być zimno.
Zimno. A ja palę przez cały czas.
Widać po tobie, a że dajesz palnik. E,
Palę, nie piję.
rób co chcesz, grunt żebyś...
Nie znał, nie oglądałeś misia?
Oglądałem, chłopie, z tym, z tą kotłownią.
No, pani, ja palę przez cały czas.
No raczej. Znam, ale nawet ostatnio oglądałem, niestety, niestety.
No już się nie dotykaj, po tym brzuchu nie jesteś aż taki gruby, no.
I co chciałem powiedzieć? Mróz, zima, jak jest zima, to jest zimno. I najpierw chciałem zacząć od dalekiej Syberii, Jakucji. Tam odbył się maraton, no może powiedzieć, że trochę takie ultra, mimo że dystans nie ultra. Gór też tam dużo nie było, ale wydarzenie generalnie ultra, no bo startowali w minus pięćdziesięciu trzech stopniach Celsjusza. I teraz uwaga, ciekawostka, wystartowali kilka godzin wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że w ciągu dnia temperatura miała Spaść do minus sześćdziesięciu. W związku z, tego, z tym ciekawe, bo to zwykle na odwrót, że w ciągu dnia powinno być cieplej, tam w ciągu dnia zimniej. E, krótko o tym, bo zwycięzca trzy godziny dwadzieścia dwie minuty w mrozie, w zimnie, w śniegu. Wydaje się, że całkiem dobrze pobiegane. E, pierwsza kobieta cztery godziny i dziewięć minut. No, trudne wydarzenie. W Polsce z takich biegów w sumie Piotrek Suchenia. Tutaj wygrywają, wydaje mi się, po nazwiskach Rosjanie, czyli swoi, bo przystosowani do, do tematu. No i jakby...
Ciekawe, co mieli na punktach odżywczych.
Gorzałe pewnie. <laughs> Gorzałe. No i jakby Rosja myślę, że jest bardziej przystosowana, ale co ciekawe, wśród zawodników byli reprezentanci czterech krajów. Rosja, Zjednoczone Emiraty Arabskie, średnio kojarzy się z mrozem, Amerykanie i Białorusini, więc Białorusini jeszcze chyba w miarę.
O Jezu. Ciekawe, jak obóz klimatyczny w lodówce, nie? W takiej chłodni.
Więc no to tyle, jeśli chodzi o Jakucję. Dlaczego chciałem o tym powiedzieć, że Rosja być może do mrozu jest przygotowana. W Polsce na nizinach raczej takiego mrozu nikt nie jest przygotowany. No i zimowy Chudy Wawrzyniec pokazał, że nie tylko zimowy ultramaraton karkonoski jest mocno obciążający mentalnie, fizycznie, bo Zuk słynie z tego, że jest mroźnie, że jest ciężko, na grani jest wiecznie. Zimowy ultramaraton, zimowy Chudy Wawrzyniec pokazał w tym roku, że dwadzieścia kilometrów, bo tak naprawdę było niecałe kilometrów, może dać w kość siermiężnie.
Tak, bo trasa została skrócona, tak?
Teraz to zostało nieznacznie skrócone, zostało, e, nie było najwyższego podejścia Pilska. Generalnie zawodnicy zamiast wbiegać na Pilsko i wracać, przebiegali przez halę miziową i wracali do, do, do domów. No i ja akurat, do domów, do mety. Ja miałem taką przyjemność ogromną być na hali miziowej. Mieliśmy punkt odżywczy w schronisku GOPR-u, w Goprówce. No i tam wdawać się mieliśmy okazję z goprowcami w dyskusji na temat bezpieczeństwa, zachowań ludzi. No generalnie mogę powiedzieć krótko, panowie goprowcy stwierdzali, że gdyby nie głupota ludzi, no to interwencji GOPR-u byłoby, nie mieliby pracy.
Nie mieliby pracy.
Powiadali historię sprzed jednego dnia, to tak krót, krótko odchodząc od tematu, że zadzwoniła pani wieczorem, że zauważyła, że mąż nie wrócił. I no i pytają, a kiedy planował wrócić? No oczywiście powiedziała, że nie wie, że w sumie tak wyniknęło, że chyba nie rozmawiają ze sobą. No i zapytała, zapytali ją, jak był ubrany, czy jest przystosowany do pogody, a pani odpowiedziała, <clears throat> cytuję, ma wełnianą czapkę na sobie. <laughs> I koniec. No i oczywiście była akcja, udało się pana odratować, nic się nie wydarzyło, no ale ta perspektywa ludzi straszna. Pan był oczywiście nieprzygotowany. W przeciwieństwie do biegaczy, którzy...
Ale nie wysiadł w laczkach.
Nie, on był ubrany tak w miarę jako tako, ale w przeciwieństwie do zawodników, którzy biegali na halę miziową, mając kilkanaście kilometrów do mety i dawno nie widziałem takiej radości zawodników z powodu zauważenia innego człowieka. Ja mam takie zdjęcie u Piotra Oleszaka, jak chłop, chłopak mnie, mnie widzi, dosłownie mnie przytula i nie chce przestać. Bo taka radość, że wybiegają naprawdę z trudnego, z trudnego terenu.
Miejscami śniegu było, no ja mogę powiedzieć, że w krytycznym momencie, jak wchodziłem na halę miziową, wpadłem po, po klatkę piersiową. W tym momencie wyjąłem telefon, chciałem zrobić zdjęcie, zobaczyłem, że mam jeden procent baterii. Zdążyłem tylko zrobić screen mapy, gdzie jestem, którędy idę, wysłać do kolegi Jacka, że w razie W to po prostu idę tędy, żeby mnie tak szukać, tam szukać, bo no, warunki były trudne. Było mnóstwo nasypanego śniegu dziewiczego, ponadto niska temperatura, wiatr, dziewicza podkreślam, no było ciężko. No i tu rodzi się pytanie, bo pojawiają się komentarze, że wiadomo, przygoda, hej przygodo, z drugiej strony ludzie mówią, że to jest bez sensu, że tak naprawdę po co komu to bieganie w zimie, skoro jest niebezpiecznie. No i pytam, Szymek, twoim zdaniem, bo ja mam swoje zdanie, ale tutaj osoby, która w biegach ultra dopiero się będzie rozwijała startowo.
Jeśli mam być szczery, to znając odpowiedzialność i jakby doświadczenie ekipy organizatorskiej, teraz nie podlizując się ani, ani nie wchodząc jakby tutaj wiadomo gdzie, wiadomo czym,
Ale dobrze mówisz. No to coś mnie tam... <laughs>
to, to wiem, że, że, że ekipa odpowiedzialna za organizację Chudego Wawrzyńca zarówno letniego, jak i zimowego, jak i całego cyklu City Trail jest na tyle doświadczona, odpowiedzialna,
Powinna być taka teraz muzyka, taka poważna, że...
że, że nie zorganizowaliby biegu, którym uważaliby, że on nie ma sensu, albo narażałby na jakiś, jakimś mm, najmniejszym stopniu zdrowie albo życie, życie uczestników, bo, bo to nie, nie jest... Tutaj pieniądze nie zawsze są najważniejsze i myślę, że w tej organizacji nigdy nie są najważniejsze.
No nie.
Więc uważam, że to na pewno była przygoda dla osób, które nie lubią mrozu. Oczywiście zawsze się można wycofać i to nie jest tak, że to nie jest tak, że trzeba, że jeżeli opłaciłem ten bieg, to muszę w nim wystartować.
Miliony Mroza. Mroza właśnie.
Jeżeli zawsze też sam zawodnik ma zdrowy rozsądek i uważam, że to do niego powinna należeć ostatnia decyzja na ten temat, czy on wystartuje, czy nie. Jeżeli na przykład profesjonalistę boli noga, czy, czy boli stopa, no to trener nie podejmuje za niego decyzji, tylko on musi stwierdzić, czy on jest w stanie biegać, czy nie, czy podejść do rywalizacji, czy nie. Tak samo myślę, że tutaj to można przełożyć. Rzadko unikam się przekładania profesjonalnego biegania na bieganie amatorskie, natomiast tu myślę, że jak najbardziej ma to odzwierciedlenie i myślę, że, że to zawodnik powinien zadecydować, czy chce biegać, czy nie, czy chce marznąć, czy nie, czy chce wpaść po, po szyję w śnieg dziewiczy, czy nie.
Dokładnie. Ja powiem tak, z mojej perspektywy wygląda to tak, że są trzy instancje, które decydują o tym, czy ty do mety, czy ty na starcie stajesz, czy nie. No to jest pierwsza rzecz, czyli organizator. Druga rzecz, dużo ważniejsza, to jest GOPR czy TOPR w momencie, kiedy są biegi w Tatrach.
O właśnie, zapomniałem o
I tutaj rekomendacja GoPro była taka, że Pilsko jest trudne, jest trudniejsze niż te tereny niższe, więc jak GoPro mówi jedno, no to GoPro się zasadniczo w górach raczej wypada słuchać, bo chłop...
Pamiętajmy, że jak GOPR mówi, że coś jest trudne, to znaczy, że jest niewykonalne dla zwykłego śmiertelnika zazwyczaj.
I też warto pamiętać o tym, że każda akcja ratunkowa wyżej jest też obciążeniem dla, dla ratowników i oni mówią też często o tym, że ich jest ograniczona ilość, więc każda głupia, w kontekście takim nie, niepotrzebna interwencja, nieodpowiedzialna powoduje to, że być może w jakimś wypadku takim przypadkowym ktoś zostanie uratowany trochę później.
Nieodpowiedzialna. Znaczy wypadek chyba z definicji jest przypadkowy.
Chyba że ktoś chce spowodować wypadek.
No to jest, to nie jest wypadek.
No tak, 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 tak. Więc w związku z czym mm, mamy GOPR, mamy organizatorów, którzy dynamicznie podejmują decyzje w kontekście tego, jak widzą, jak się rozwija akcja. Myśmy byli na punktach, więc też były relacje, jak to jest. A z trzeciej strony jest zawodnik, który startując na starcie do... Akurat w przypadku Chudego miał pierwszy punkt odżywczy po kilku kilometrach. Na Rysiance mógł zrezygnować, mógł biec dalej. Kolejny punkt na hali miziowej, też decyzja, czy, czy ktoś leci dalej, czy nie. Myśmy mieli zawodnika na hali miziowej, który został zatrzymany prze, przez GOPR w wyniku problemów zdrowotnych, no i on został zwieziony przez GOPR na dół. Tam została mu udzielona profesjonalna pomoc w karetce, ale to był jeden dosłownie przypadek, ale skończyło się bezpiecznie. No a z trzeciej strony zawodnik, który no, chce, to biegnie. I wielu ludzi widziałem, że mieli fan, ale taki fan okupiony bólem.
Bólem. Taki fan, taki tylko co biegacze mogą nazwać fanem, nie?
To jest dla ludzi, do mnie podjeżdżali za, y, ludzie zjeżdżający na nartach i padały do mnie pytania, ale po co im to? Tak dosłownie, po co im to? Jedna pani zapytała, ale to się za to jeszcze płaci? <laughs> I tak perspektywa, wiadomo, zupełnie inna. Więc z mojej perspektywy biegi zimowe tak, ale dla, dla rozważnych, dla, dla dobrze przygotowanych i dobrze zorganizowanych biegów, bo zarówno zimowy, który słynie, zimowy ultramaraton karkonoski, który słynie z trudnych warunków, no to ja wiem, że się na niego trzeci raz nie zarejestruję. Dlaczego? Bo raz zszedłem w połowie trasy, bo przegrałem z pogodą, raz ukończyłem w bólach, męczarniach. Dziękuję. Dla mnie to jest wystarczające, żeby wiedzieć, żeby się nie rejestrować, bo jest gro innych chętnych, którzy czy w zimowym karkonoskim, czy w zimowym chudym za rok będą chcieli startować. Ja tylko jeszcze sportowo chciałem dodać o fakt, że to było wydarzenie właśnie takie, że zima, że, że, że ciężko, no ale był na starcie Marcin Kubica, doskonały polski zawodnik trailowy, który
Młodsze, młodszego pokolenia.
młodszego, ale już nie młodego tak naprawdę. Marcin wyśrubował, wydaje mi się, całkiem zacny rekord trasy około dwa trzydzieści. Dzień wcześniej powiedział mi, że chciałby powiedzieć dwa trzydzieści i w dół. Pogoda zweryfikowała, bo jak go spotkaliśmy na hali miziowej, to no Marcin z całym szacunkiem wyglądałeś średnio. Ale trudy, trudy nie, nie, jakby nie, nie obdarły go z formy do samego końca, przybiegł mocno.
Jest szybki. Nazwisko zobowiązuje.
Jest szybki. Oczywiście, jak formuła. Więc to tyle, jeśli chodzi o Chudego. Generalnie zimowe biegi trudne dla, dla zagorzałych fanów jak najbardziej tak. Chudego rekomenduję bardzo subiektywnie.
To tak jeszcze powiem może trochę inaczej, że jak ktoś chce biegać, to też, ale w ogóle bardzo fajnie tam można pograć w tej miejscu, gdzie jest bieg, w ping-ponga. Jak są fanatycy ping-ponga, a niekoniecznie biegów górskich zimowych, to również na Chudego.
A to śmieszne, bo y, drugi event i drugi raz Benek gra w ping-ponga, bo przecież w Warszawie na T S P też grał w ping-ponga.
Piotr Będkowski, którego pewnie większość osób kojarzy jako zawodnika klasy jako takiej, jest bardzo dobry w ping-ponga również.
No nie no. Klasy mistrzowskiej międzynarodowej, tak? No bo przecież uczestnik Mistrzostw Świata.
Mówimy o ping-pongu, tak, tak, tak. Ping-ponga Piotrek ogarnia, ja postaram się udostępnić tutaj filmik, jak Piotr wygrywa w ping-ponga. To tyle, jeśli chodzi o, o ultra i chciałem jeszcze krótko o jednej takiej innej rzeczy, czyli o ploggingu. Plogging miał swoje lata świetności kilka lat temu, kiedy to weszło do takiej kultury szerszej. No ale jako, że mamy COVID, mamy różnego rodzaju ciekawe tematy zdrowotne, no to zawodnik z Kanady, on się nazywa Dawid Papignon, <clears throat> dokonał rzeczy, może nie wyjątkowej, ale rzeczy, która trochę uzmysławia problem, który się pojawia w przypadku kowida. W ciągu roku, szukając motywacji do biegania w Vancouver w Kanadzie, postanowił zbierać na każdym treningu maseczki i po dziesięciu miesiącach zebrał ich dwadzieścia cztery tysiące.
To zobacz, ile on miał zarazków tam, gdzie magazynował.
Właśnie taki się wziął temat, że właśnie nikt, bo tak naprawdę ty byś pewnie na ulicy też średnio, pewnie papierek prędzej byś wziął z chodnika, aniżeli maseczkę, bo ta maseczka rodzi takie podejrzenie.
Nie no, jak ja znajdę maseczkę na chodniku, to ją biorę, chucham i zakładam. Bo...
No bo to nie jest jednorazówka.
Nie.
Oczywiście, że tak. No.
Zostaw pięć sekund, hello.
Czyli albo ekologia, albo, albo zdrowie.
Nie, ja ten, ja second hand maseczkowy. Taki.
To jest w ogóle nisza, którą moglibyśmy zagospodarować. Ja kilka dni temu wszedłem około ósmej godziny przy takim second handzie na rynku jeżyckim i to, jaką kolejkę tam zobaczyłem, to po prostu przeszło moje najszczersze oczekiwania. Wracając do ploggingu, chłop, chłop zebrał dwadzieścia cztery tysiące masek po prostu biegając po Vancouver. Miał prosty sposób, zbierał to taką łyżką do nabierania sałatki, wkładał to w papier po, po chlebie, więc w ogóle ekologicznie. No i raz to zrobił tak dla, dla, dla fanu, potem poszedł drugi raz, okazało się, że jest tego więcej, więcej. No i przez rok zebrał ich sporo. No jest to temat interesujący, no bo a z jednej strony nie miał motywacji i wydaje się, że prosty temat powodował, że on przez cały rok przebiegł naprawdę prawie że wszystkie ulice Vancouver, ale smutno, smutny wniosek z tego jest taki, że jak wracał na te same ścieżki, no to znowu zbierał maseczki, więc to jest jak on to porównał do zbierania grzybów. Grzyby się zbiera, a potem one ponownie się jak po deszczu pojawiają.
A...
Jak papieżaki w lesie.
<laughs> Po dobrym obiedzie tak. Masz swoje miejsce na papieżaki nad Rusałką?
Oj, gdzie nie mam.
<laughs> To jest w ogóle też ciekawy temat, jakby Państwo chcieli poruszyć temat papieżaków na bieganiu, to ja chętnie jestem. Mam duże doświadczenie.
Specjaliści dwóch, dwóch specjalistów.
Wracając do rzeczy, chciałem tylko jeszcze tak kończąc powiedzieć o jednej rzeczy, bo w Beskidach od kilku lat funkcjonuje taka akcja Czyste Beskidy, w której miałem okazję brać udział. To jest bieganie i zbieranie
A ja bym nazwał inaczej. Czyste bez kitu albo coś takiego.
Beskitu. No być może nazwa wzięła się z tego, że to było w Beskidach. Nie wiem, nie wiem.
No nie, no ale wiesz, bez kitu, bez kity.
Beskitu. Szanowni organizatorzy, Rafał tutaj jest influencer, który poprowadzi wam media społecznościowe. Bez, bez kitu, bez kitu.
Bez kitu.
Do czego chciałem zmierzać? Że temat jest popularny, zbieramy śmieci, biegamy po szlakach, jak najbardziej pozytywny. Ja tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, że na tych czystych Beskidach, tak jak się zbiera, nie wiem, flaszki po, po wódce, browary, to jeszcze gdzieś w, tak z tyłu głowy mówisz sobie, widzisz ten scenariusz, jak ktoś idzie z browarem, wyrzuca. No ale jak znajdujesz na przykład dwa buty, to się zastanawiasz, czy ktoś nagle zmienia, tak, zmienia podejście do życia, mówi, pff, chodzę boso.
Ale dwa te same?
Ale kiedyśmy znaleźli na czystych Beskidach suszarkę do ubrań na szlaku górskim, to zastanawiasz się, o co w tym wszystkim chodzi.
Kurde, to jest, no dobre.
Bo musisz iść w górę, bo tak no chyba, bo nie zakładam, że to ktoś ze schroniska zszedł ze swoim sprzętem wyrzucił. Raczej pewnie turysta, który przyjechał i chciał się pozbyć śmieci komunalnych. No i ja gdzieś wyczytałem temat, taką historię o tym, że w ogóle nie ma tematu śmieci w górach w zimę, kiedy jest śnieg. To mnie ręce opadły, bo faktem jest, że ja teraz będąc na Chudym Wawrzyńcu nie, nie spotkałem ani jednego śmiecia, bo wszystko było przykryte.
No bo jest za zimno.
Ale taka świadomość, że no w zimę nie ma śmieci, jest też ciekawym podejściem do, do sprawy.
No nie ma.
To tyle, co chciałem się wygadać a propos ploggingu, biegania, biegania w zimę, bieganie czegokolwiek.
Biegania ultra. To był trzydziesty pierwszy odcinek z serii Ultra. Zapraszamy Was na sobotni odcinek z Anną Matuszewicz.
To prawda, ale jak dzisiaj mamy piątek, to dzisiaj jest dzień fujarki.
Lekkoatletyczny, ale coś jeszcze.
Także kto świętuje, ten świętuje dzisiaj dzień fujarki i...
Dzień Mateusza.
<laughs>
Ultra fujary.
Ultra fujarka.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Mega podjarka.
Do zobaczenia na Lekkiej Atletyce.
Trzymajcie się. Yo.
Czołgiem.